Sari płacze. Bądź cicho, zepsujesz mi nastrój. Widzicie tę kapryśną dziewczynę? To Sari, księżniczka naszego królestwa. Widziałaś wczoraj film w telewizji? Tak, był cudowny. Bardzo płakałam. Wiecie co? Postanowiłam napisać list. Do kogo? To jest sekret. Ja chyba też napiszę. Do kogo? To sekret. Jaka złośliwa, aż trudno uwierzyć, że to księżniczka. Ile lat temu nasi przodkowie zaczęli uprawiać ryż? Wiesz sali? Tak, od bardzo dawna. Owszem, ale chcę wiedzieć od jak dawna. Tego dokładnie nie wiem. Pewnie oglądałaś film w telewizji zamiast się uczyć. Dość tego, to niemożliwe, niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć, to niesmaczne. Dlaczego mnie wezwałeś? Dobrze, że pytasz. Nie wiecie, że to bardzo ważne zebranie? Musieli się zdrzemnąć, napatrzyli no się na wyczyny twojej córki. Co im się noujesz? Ten głupi, nudny film jest w stanie uśpić każdego. To prawda. Widzę, że oczepiacie się moje córki. Zanim coś powiesz, spojrzyj na to. Od wielu miesięcy Sali mieszka na ziemi. Ten wykres przedstawia, jak często korzysta z czaru. Widać wyraźnie, że stosuje je coraz rzadziej. Ta strzałka wskazuje, że droga księżniczka tego dnia nie wykonała ani jednego czaru. Sytuacja jest poważna. Jeśli nie zajmiemy się tym, księżniczka Sali zapomnie o czarach. Stanie się istotą ludzką. To będzie okropne, bo nie odziedziczy tronu. Czarodziejka, która nie może czarować, to tak jak pta, który nie może fruwać. Co zatem radzicie? Trzeba wysłać na ziemię kogoś od nas, żeby jej doradzał. Masz rację. Ziemia nie są głupi, szukają tylko przyjemności. Przyszłość tego królestwa jest zagrożona. To prawda, wszyscy się zgadzamy. Cisza, wiem doskonale, że kochacie swój kraj. Trzeba więc działać, zanim będzie za późno. Jesteś naszym królem, rozkazuj. Poślę kogoś na ziemię, kto będzie cię pilnował na każdym kroku. Słyszałeś co powiedział tata, ale czy możemy iść się bawić cicho bądź kabuł? Nie wypełniłeś swojej misji. Nieprawda. Nie pamiętasz dlaczego posłałem cię na ziemię? Miałeś pilnować księżniczki, by nie uległa wpływom ludzi, a ty nie tylko nie wypełniłeś zadania, ale sam zachowujesz się jak oni. Proszę o wybaczenie. Wielka Rada zdecydowała. Niech tak będzie. Jak przybędzie na Ziemię, wielkie gwiazdy już spadły. Specjalna gwiazda będzie wystrzelona o północy. Widzisz, to jest Aldebaran. Może to być nasza ostatnia noc. Musimy działać. Z mutnami. Mam myśl, jaką? Ukradniemy ten gaz. Ale czy nam się uda? Oczywiście, mamy aż trzy godziny. Pospieszmy się. Za późno. Mamy około trzech godzin. Nie wiem, co robić. Musiało się coś stać. Mama, co się stało? Ktoś zawładnął Aldebaranem. Bogu dzięki. Wstydź się kabu. Przepraszam. Co się stanie? Bardzo się martwię. Bądź spokojna, wszystko będzie dobrze. Sali, chodź natychmiast do ogrodu. Co się stało? Spójrz jaki wielki kamień. Uczyłam się o czymś takim. To jest część spadającej gwiazdy. Chcesz powiedzieć, że to aldebaran? Ktoś pewnie na nim przybył? Spójrz, mamy nowe okno. Ciekawe. Zobaczmy kto jest w środku. Spójrz, to dziewczynka. Jaka śliczna, możemy ją zatrzymać. Będę miał młodszą przyjaciółkę. Niech jeszcze trochę pośpi. No my chodźmy coś zjeść. Zaczekaj na mnie. Zachowujecie się jak ludzie. Nikt nie uwierzy, że jesteście czarodziejami. Dzień dobry. Cześć. Chodź coś zjeść. Nie chcę. Nie jestem dziewczynką, nazywam się Polo. Masz śliczne imię, jesteś bardzo milutka. Nie znoszę komplementów. Bardzo ich nie lubię. Otwórz sali! Co się stało? To straszne. Tata zniknął razem z taksówką. Zniknął? Opowiadaj. Tata wstał rano. Jak zwykle umył samochód. Tato, śniadanie. Dokąd poszedł? Chodźmy śladem, to go znajdziemy. Dalej. Zobaczcie. Więc to tak? Może go porwali Marsjanie? Co teraz zrobimy Sally? Chodźmy do szkoły, poradzimy się pana Yamabe. Sali nie wiedziałaś, pyta? Twojego psa? Po prostu zniknął. Twój pies także? Tak wyszliśmy na spacer. Zatrzymałam się, żeby obejrzeć zdjęcia filmowe, a kiedy się odwróciłam. Nie było. Zupełnie tak samo jak mój tata. Nic z tego nie rozumiem. Czy to był mały biały piesek? Tak. Rozumiem. Zaczekaj chwilę. Polon! Sę to cześć! Ruszamy! Co to oh, jest? Oh, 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 oh. Ratunku! <try> Potwory! Natychmiast użyj swoich mocy i przywróć go do normalnej postaci. Nie wiem, jak to zrobić. Nikt mnie tego nie nauczy. Zmniejszyłaś go, nie wiedząc, jak go potem odczarować? Tak, to była tylko próba. A ty potrafisz to zrobić w sali? Ona musi się więcej uczyć. Cicho bądź, nie masz prawa mówić tak od sali. Sama też nie znasz wszystkich czarów. Pomóżcie mi, nie chce być taki mały przemień mnie. Powinna się wstydzić. W sali, to my. Już idę. Zaraz wracam. Nie ruszaj się, bo będzie źle. Dobrze. Kto tam jest? Nikt. Więc z kim rozmawiałaś? Z kobu. Dzień dobry. Co ci mówiłam? Masz gościa i nic nie mówisz. To moja kuzynka dopiero przyjechała. Jaka jest miła. Ty też jesteś miła. Nie mam czasu do stracenia, muszę odszukać tatę i jego samochód. Co się z nim stało? Zniknął ze swoją taksówką. Nie zniknął, ja go mam. Polon, uważaj! Ona lubi żartować. Powiedziałam prawdę. Głupia. Yoshiko, nie trać głowy. Cicho. Straciłaś psa, ale ja tatę. Co my zrobimy z braćmi? Jesteś okrutna. Nie płacz, Yoshiko. Przyznałam się. Powinnaś się wstydzić za to, co zrobiłaś. Unieszczęśliwiłaś się i jej braci. Musisz znaleźć sposób, żeby wszystko wróciło tak, jak było przedtem. To bardzo sympatyczna dziewczynka. I mówi to, co myśli. Jej tata jest teraz taki malutki przez ciebie. Zrozumiesz to wreszcie? Za późno na szlochy, trzeba znaleźć sposób jak ich odczarować. Zajrzę do encyklopedii. Może byłoby lepiej gdybym się od razu przyznała. Magiczne słowa powiększania przedmiotów z nigdy mnie y, Z. Nigdy nie słyszała moi Y i Z. Sali, spójrz na mnie. Jestem tutaj. Zrób coś, chcę być taki jak dawniej. Nie jestem pewna, czy mi się ale spróbuję. Tylko Ty możesz mnie uratować. Zaraz Ci pomogę, wiesz mi, kabu? Ale pospiesz się. Słyszysz ten hałas? Zatrzymaj się. Zatrzymajcie go jakoś. O co ci chodzi? Chcesz zrobić mi następny kawał? Ja naprawdę wzięłam sobie tę taksówkę. Dość tego, bo zwariuję. Mówisz mi już, i Jestem czarodziejką, tak jak Sali. Gada, głupstwa. Zaraz ją przegonimy. Jacy mili chłopcy. Nie wiedziałabym, którego z was wybrać. Wracajcie natychmiast do domu. Oczywiście. Rozkaz. Zdaje się, że znalazłam. Wypowiadaj szybko. Cicho, muszę się skupić. Przepraszam Cię. Bądź cierpliwy. próbuję jeszcze raz Udało się, uważaj nie Dosyć! to za wrzaski? Nareszcie sali. Pójść tak. To był wypadek. Wszystko w porządku? Tak, w porządku. Samochód wjechał wam do domu, a wy tacy spokojni? Trochę przesadziła z czarami To dziecko jest w szoku, wezwij karetkę Zostaw mnie, czuję się dobrze, pomóż mi, sali. Kierowca jest ranny Co się stało? Niczego nie pamiętam Zasnął pan podczas jazdy To nie jego wina co bardzo go bronisz? Znasz go? Doskonale rozumiem, co czujesz do ojca swej przyjaciółki, ale wypadek jest wypadkiem. To nie był wypadek. Nie pamiętam, co się stało. Nagle znalazłem się w środku domu. Oczywiście, przecież zasnął. Na szczęście nikt nie zginął. Tata! No i jak poszło tato? Przez tydzień nie mogę prowadzić taksówki. To znaczy, że nie możesz pracować? Nie mogę. Spójrz, przez ciebie nie może cały tydzień pracować i nic nie zarobić. Co dajeś dzieciom? Uciszcie się, idioci, jak możecie się cieszyć, kiedy straciłem pracę. Bo wreszcie przez cały dnie będziesz z nami. Nareszcie będziemy się mogli razem pobawić. To prawda, tata pracuje od rana do wieczora. Przyda mu się wypoczynek. To prawda, dzieci. Cieszymy się, że tata się znalazł. Bardzo. Spójrz, mój pies wrócił do domu. Gratulacje. To jest pókito. Dziwne. Co takiego? Zawsze czeka, kiedy widzi kogoś pierwszy raz, ale mnie zna. Ja go ukradłam. Chodź. Dokąd idziesz? Przykro mi, ale jest już późno. Dlaczego się śmiejesz? Ponieważ możesz to zreperować czarami. Już próbowałem i bez rezultatu. Jeśli nie potrafisz, to znaczy, że nie jesteś dobrym czarodziejem. Powtórz to. Polon, bądź cicho. Jeśli będziesz nam przeszkadzać, odeślemy cię do mojego taty. Muszę innych przywrócić do normalnych rozmiarów. O czym ty mówisz? Spójrzcie tam. Nieźle. Mam tego jeszcze więcej. Patrzcie. Jakie są miłe. I tutaj. Nie. To Twoja szkoła. Przywrócimy ją do dawnych rozmiarów. Wersja polska studio pragnienia.